To jako 30-latka dostałam na święta. Teraz wyświetla mi się bardzo dużo takich filmów, więc pomyślałam, że ja też taki nagram, bo może ktoś z Was wpadnie na jakiś fajny pomysł dotyczący prezentów dla Waszych bliskich. Więc na początek od mojego narzeczonego dostałam trzy rzeczy, które bardzo przydadzą mi się przy montażu. Pierwsza rzecz to jest taka szybka ładowarka, która ma kilka wejść, bo ja mam zawsze wszystko rozładowane i za mało ładowarek, żeby to naładować. Często na to narzekam, więc mój narzeczony stwierdził, że to mi się bardzo przyda i ja też się zgadzam, że to mi się bardzo przyda. Drugą rzecz, na którą zawsze narzekam, jest brak pamięci <laughs> na tablecie. Więc dostałam dysk o pojemności 1 terabajta. Jest taki malutki. I żeby ten dysk ładnie współpracował z tabletem, komputerem i aparatem, to dostałam też taki adapter z wejściami, dzięki temu będzie mi po prostu łatwiej te pliki przenosić. Dalej od mojej siostry, co prawda nie na święta, a na imieniny, bo jeżeli nie wiecie, ja mam siostrę bliźniaczkę. I jesteśmy umówione, że nie robimy sobie prezentów na urodziny, tylko właśnie na imieniny. Ja miałam imieniny w grudniu i od mojej siostry dostałam ten polarek, który mam na sobie. On jest z H&M-u, jest bardzo cieplutki, bardzo miły. I do tego dostałam też taki róż i dwa błyszczyki. Już dalej nie będę mówić od kogo. Taki komplecik świątecznych naczyń, piękną miseczkę i talerzyk, czyli to będzie coś, w czym będę jadła wszystkie owsianki w grudniu przyszłego roku i parę na pewno jeszcze w tym. Kartę podarunkową do mojego ulubionego sklepu, czyli Reserved. Dalej dostałam też trochę pieniążków, które wydam na pewno na fajne rzeczy i słodycze, takie duże opakowanie Ferrero Rocher. Na przykład za Raffaello nie przepadam, ale Ferrero Rocher uwielbiam. Dalej dostałam też dwa elementy biżuterii. Piękny naszyjnik z kuleczką, bardzo klasyczny, elegancki, bardzo mi się podoba i do tego kolczyki, które mam na sobie, takie przyciągane. Od dawna chciałam takie przyciągane kolczyki, bo kiedyś takie miałam i bardzo je lubię. Takie fajne, śmieszne skarpetki. Żel do mycia, który już napoczęłam. Bardzo ładnie pachnie. Taki balsam, krem, jogurt do ciała o, słuchajcie, zapachu pistacjowym. A wiecie, że ja kocham wszystko, co pistacjowe i to naprawdę bardzo ładnie pachnie i nawilża. Świeczka. Też bardzo ładnie pachnie. I na koniec taki śmieszny dodatek, czyli taka świecąca, świąteczna opaska. Nie wykorzystaliśmy jej na święta, ale myślę, że przydadzą się na Sylwester. I to wszystko. Mi się w tym roku moje prezenty naprawdę bardzo podobają, a Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co dostaliście.